Wzięła obiema rękami się na mnie oparła i tak nacisnęła, tak, tak, tak mocno, z całej, tak, tak myślę, że to było z jej całej siły praktycznie, albo no nie wiem, ale tak mocno i, i usłyszałem tylko takie tak postrzelały kręgosłup. No. I powiedziała, o, bardzo ładnie strzeliło. Jezus Maria. Chrysk, bym nie miał żadnej trzy D dziewczyny. Tylko z V R headsetem bym siedział cały czas i miał wirtualne. Jeszcze na, najlepiej to lolitki pewnie, które są underage. No to już myślę, że byłbym koks.
But no, you killed Cobb, Navikov, Caruso, the Washington Twins, everyone at Haven. You broke into our bank, and you outed Providence to the world.
Jak ich zabijamy? Ja bym rzucił mu mieczem w głowę, a drugiego rozstrzelał.
Whatever perceived slight you've done to
Dobra, wymierzyć. trzy i pół centymetra. Teraz! Co ty pierdolisz?
Help!
Redman, engage hostile targets as they appear.
Mission complete.
Jedną od drugiego. Może bezdomny to rzucę monetą. Patrz, patrz, co tam się stało.
Uh, what?
Dwoma?
Huh? Use a trash can next time.
A ona widzi, że to ja.
Oh.
Szybko.
Alright. Huh. Great.
Nie!
Uh, don't mind me. I'm just gonna get out of your way and, you know, get some help.
To nie ja, kurwa!
For the love of God, someone help!
Do korytarza, do korytarza. Tak, tak.
Providence will soon be no more than a bad memory.
Szafa elektryczna przed drzwiami była. To jest... O kurwa, ty się zlękłem, Boże święty. To był ten chłop, co go ukryłem. Nie, to, to jest...
Nah, somewhere in Romania. We're on a loop from Zagreb to Irkutsk. Hey, what the hell's happening? Command? You re-
Kurwa, nie zabiłem go. Tango i Diana.
Słuchaj mnie teraz, nie ma czasu na wyjaśnienia, podejdź do P P, rozetnij go w środku, znajdziesz paczkę drazy korsazy, natychmiast zasniesz i obudzisz się w lesie w lesie przed lotniskiem wojskowym Smoleńsk Siewiernej.
O cholera, słucham.
Twoim zadaniem jest wycięcie każdej brzozy na Smoleńsku, wierzę w ciebie żołnierzu.
Kurwa się posmarkałem.
Paczka korsarzy. Jak rozpruję Pepe. A zjadłem kontraże korsarz. No, zjadłem. Chłop wino dopija.
Rozumiem, że gałganisz sama słabo gram, ale dawaj jedną giereczkę, pomyśl chwilę dłużej przed ruchem i może będzie lepiej. Uważaj zwłaszcza na przekątne oraz związania. Może zastosuj atak sycylijski? Powodzenia.
Nie mogę patrzeć na te gońce, weź kurwa. Nie mogę, te gońce mnie tak... No nie patrzę, szansa na mata wysoka. Co mi zniszczył? Wieżę. Dobra, biorę to, co za darmo. Chcę to dać tu. To dam tu, żebyś nie mógł ruszyć ani tu, ani tu. Poruszy się tu. Jak ja mu potem da... Co? Nie widziałem tego nawet.
Annabella shake that thing, miss. Can I, can I, dirty, yeah, hey, yo, what me go so then? Sexy ladies want part with us, inna the car with us, them not war with us. Inna the club, them want flex with us, to get next to us.
Remind him of the better times.
O, no, wychodzi, wychodzi coś! Cio, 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 cio!
Panie
Cio, cio! Teraz! Kurde, mogłem... Mamy dwa razy rok? Jest. Clocks in the name. I teraz bizby aby na to! Kurwa, nie zdążyłem, ej, bo mi zabrał.
Tool in the shed.
Um, play to beats in...
She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets?
Hold the disc above any deck.
You'll never know if you don't.
Dzień dobry, tutaj organizator festiwalu. Chcieliśmy poinformować, że pańska muzyka jest chujowa. Lepszą muzykę robi pijany menel z fletem w dupie. Krew tryska widzom z ucha. Proszę opuścić scenę, bo zdejmiemy pana siłą i zapakujemy salami w papulca. Pozdro.
Dobra, dobra, zobacz ile widzów klaska i się cieszy. Zobacz, co tu się dzieje. Chodź, Ryszard, nie można. Bo on chce grać, ale nie może tak dużo, bo on za dużo siedzi przy tym kompie i to nie żartuje teraz. On tylko oczy otworzy i widzi, że otwieram drzwi do swojego pokoju z rana, to wstaje od razu na kompa, na biurko, żeby mu włączył. On to samo. Jak on tylko wstanie, to sprawdza, czy mój pokój otwarty, czy coś się monitory świecą. Tak?
Ryszard ten pedofil Monkaw.
Ryszarda mi będziesz obrażał? Który to? O nie, nie, nie. Jak ja go znajdę. Tylko nie wiem, czy to lubię akurat. O kurwa. Dobra. Bo ja na siłownię chodzę. Już od dwóch miesięcy, także uważaj, bo ci wpierdolę. Mam muzykę włączoną. Ała! Kurwa! No nie mogę, no! szesnaście H P, nie trafiłem kilofem za... Kurwa. Nienawidzę tej mapy. Nienawidzę jej. Naprawdę. Pokaż się, Ryszard. Pa. Patrzcie, jak patrzył, jak gram.
Fiut, proszę o spokój.